Gratulacje moim zawodnikom na profesjonalność. Zagraliśmy skoncentrowano i zdeterminowano w obronie 40 minut. Jestem zadowolony, że po tych 9 dni, 4 mecze, 4 wyjazdy, także teraz koniecznie będzie ta dzień odpoczynku dla nas. Także miło mi było tutaj grać na tej hali. Mam dużo dobrych wspomnień. Także jeszcze raz gratulacje i dużo szczęścia zespołu Treflu.
Po takiej serii czterech spotkań na wyjeździe dzisiaj na pewno nie był to łatwy mecz, musieliśmy się skoncentrować. Trochę zmęczenia też w nas było, także myślę, że wyszliśmy dobrze do tego przygotowani. W drugiej połowie szczególnie wyszliśmy skoncentrowani w obronie. Trefl miał problemy w ataku. Trochę może dużo strat dzisiaj, ale nie, w obronie graliśmy naprawdę dobrze i dzięki temu wygraliśmy. Fajnie, że też wszyscy mogli pograć, bo dwóch młodych zawodników jeździło z nami teraz przez ten cały czas i nareszcie mogli zagrać trochę więcej minut, także to też jest na pewno dla nich fajne.